Wiecie, jak teraz nagle zobaczyłem, a w ogóle to witam, gość szedł z taką czarną suką, jak ja miałem. Kurczę blady. I od razu serce. Welcome, zapraszamy. Automaciki do gier. Ej, słuchajcie, tak tęsknię za tym psem, że nie wiem. To jest miłość, to jest prawdziwa miłość. Bezinteresowna. No już coraz więcej motocykli widać. A słuchajcie, a to jest dopiero 8 marca. Także jeszcze sporo, sporo przed nami. I wam powiem, jaki mam taki nastrój. Nastrój mam, powiem wam, że fatalny tak naprawdę. Bo złamał mi się ząb. Ułamał mi się przy samym dziąśle, czyli prawdopodobnie będzie do wyrwania. Dopiero mogę to zrobić gdzieś w poniedziałek. Koszmar. I od razu, jak to się mówi, te czarnowictwo wchodzi. No, to jest niedobre. Nie wiem, kto to powiedział, że starość jest piękna. Znaczy piękna może, słuchajcie, w tym względzie, że ja na przykład jadąc sobie tak jak teraz, no kiedyś to już bym tam na trójce wyprzedził tego gościa i poleciał jak burza. A teraz mnie się w ogóle nie śpieszy. Se jadą jak se jadą. Gdzie ma mi się spieszyć? Powiedzcie mi, gdzie ma mi się spieszyć? Bo ja nie za bardzo wiem gdzie. Chyba że na tamten świat.
Poza tym tu kiedyś mandat zapłaciłem. Chyba była ta stara droga. O, powiem wam tak, że już myślałem, że gąska tuż, tuż, tuż. Już mam gąskę, a tutaj znowu deprecha złapała. No i trzeba robić wszystko, aby nie dopadła mnie. A wszystko to znaczy wszystko, czyli telefony, meetingi, pomoc drugiemu alkoholikowi. Oczywiście pomoc takiemu alkoholikowi, który chce, żeby mu pomóc. Słuchajcie, są tacy, którzy dzwonią, jeszcze mówi, zadzwoń do mnie, ja nie będę wydawał <laughs> pieniędzy chyba na telefon. On na alkohol ma, mówi mi, że tam straszne rzeczy się dzieją. Ja mówię, to przestań pić. A on mówi, ale dlaczego? Przecież mnie to pomaga, nie? No to o czym ja mam rozmawiać z taką osobą, nie? Także można pomóc komuś, kto tej pomocy chce. A jeśli ktoś nie chce, no to za Chiny mu nie pomożesz. Nie? I to musimy być tego świadomi, kochani moi. Ech. W każdym razie będziemy może godzinę wcześniej w Tomaszowie Mazowieckim. Kiedyś tam pewnie i do szkoły nawet chodziłem, jak jeździłem z cyrkami, ale ni w ząb nie pamiętam. Nic mi ta nazwa nie mówi. Także jadę chyba tak, jak mi wskazuje ten nawigator. I gdzieś tam dojadę. Jak zobaczę, że się benzyna kończy, to znaczy, że gdzieś indziej zajechałem. Jadę na Wrocław. Piątek, piękna pogoda. I o to chodzi. Powiedzcie mi taką sprawę. Ktoś może, to niech napisze. Czy wam pomagają rozmowy z drugą osobą, nie?
Czy jest to naprawdę bardzo istotne, nie? A ja wam powiem, że zaraz skończę nagrywanie i zadzwonię do kogoś, żeby pogadać. Tak to działa. Piotrków, Katowice, kurczę, blade. Chyba dobrze jadę, nie wiem. Huta Zawadów. Trasa bohaterów Bitwy Warszawskiej. Huta Zawadzka. No. Pani, także rozłączam się i będę dzwonił. Bo tak naprawdę czuję się tak nie za bardzo. I powiedziałem, napisałem, żeby przyszło dużo pań, bo dzisiaj Dzień Kobiet. I muszę się zastanowić, co mam do przekazania. Na pewno im zagram jedną z piosenek na koniec. Ale no, mam trochę tych doświadczeń, że z tych 40 lat coś tam będę mógł powiedzieć o tych paniach. Pozdrawiam. Subskrybujcie mój kanał. Dzięki, że jesteście ze mną. Nawet takie pogadanie do YouTube'a to jest coś. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć.